Tym razem jesteśmy na skrzyżowaniu, przy skrzyżowaniu ulic Pułaskiego i Przepadek. Osiedle Stare Miasto, strefa ochrony konserwatorskiej i mamy billboard firmy Cityboard, który stoi tu, już nie pamiętam, z 20 lat może nawet stać, nielegalnie. Jest samowolą, <laughs> co jest jeszcze kuriozalne w tej całej sytuacji, że stoi on na działce miejskiej. Pod nim jeszcze był taki szpaler reklam. Zaraz zobaczycie zdjęcie, wam dołączę, które no, na mój wniosek zostały usunięte. Oczywiście też wiele lat stały nielegalnie. Ten nośnik okazuje się, że został ustawiony, tak jak powiedziałem, umownie, bez wiedzy miasta na działce miejskiej, ale właściciel tego nośnika przez wiele lat płacił opłatę sąsiedzkiemu AZS-owi. Z jakiego powodu się to działo, nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie od ubiegłego roku ten nośnik, wobec właściciela tego nośnika reklamy jest prowadzone postępowanie przez Wydział Gospodarki Nieruchomościami. Jak widać, billboard stoi w mega, no po prostu w super atrakcyjnym miejscu, u wylotu tak zwanej średnicówki tutaj przy Parku Wodziczki. Na narożniku mega dobra ekspozycja. Oczywiście przycinana jest zieleń odpowiednio, żeby był dobrze wyeksponowany. To jest jeden z takich najbardziej jaskrawych przykładów nieudolności miasta. No i można powiedzieć również zastępcy prezydenta Bartosza Gusa, który de facto już prawie 20 lat zarządza miejskimi nieruchomościami albo ma jakiś swój udział w ich zarządzaniu. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, czy po prostu oni nie umieją podjąć właściwych działań wobec tego typu działań firm outdoorowych, czy po prostu tak ma być, nie wiem, nie wiem, nie chcę tu niczego sugerować, nie zamierzam niczego sugerować. Wnioski możecie sami wyciągać, mam nadzieję, że po merytorycznej i obiektywnej ocenie. No i co? Co tu dużo mówić? Jest i piękną kasę trzepią, a do kasy miasta nie trafia nic, ani złotówka, przez tyle lat. Ja oceniam, że przez dwie dekady. Wyobraźcie sobie za tę kwotę, tu poznaniator pewnie pomógłby to wyliczyć, za tę kwotę co można by zrobić? Ile metrów chodnika, ile skwerów wyremontować. No po prostu masakra. Oczywiście po drugiej stronie jest billboard, nośnik reklamy tej samej firmy. Też stoi w strefie ochrony konserwatorskiej. Nie pamiętam, czy jest samowolą, czy nie. No ale wiecie już wszystko, o co chodzi. Dobra, miłego.